Witam serdecznie Was, drogie raki, w Waszym czytaniu miesięcznym na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karty są przytasowane dla Waszego znaku. Zaraz przejdziemy do e, czytania. Oczywiście zapraszam tutaj zarówno zodiakalne, ascendentalne, księżycowe raki, każdego, kto tę energię czuje. Aniołek będzie kartą dopowiadającą, no i podstawowy rozkład robimy z tej talii. A więc zaczynamy do dzieła. Październik dwa tysiące dwudziesty czwarty dla raka. Dla raka październik dwadzieścia cztery. Energia ogólna miesiąca. Trójka, trójka monet, kochani. Zaraz damy troszkę na bok, tak żeby, tak żeby się nam aniołek jeszcze z boku zmieścił. Trójka monet. Dalej mamy dziewiątkę mieczy. Dziewiątkę mieczy. Siódemkę buław. Kartę kochanków. Asa pucharów. Osiem mieczy. As monet. I na koniec miesiąca mamy słoneczko. No, piękne zakończenie. Chociaż nie jest to tak, że będzie całkiem pięknie, wszystko ładnie przez cały miesiąc. Ale wynik jest dobry, no to trzeba się na tym wyniku oprzeć i na to patrzeć, tak? I karta anielska, jesteś gotów, moi drodzy. No dobrze, drogi raku, czyli tak, no skoro jesteś gotów, to znaczy, że należałoby ruszyć z jakimś działaniem, może z jakimś projektem. I karty pokazują to w ten sposób, że ty już masz w sobie jakąś, powiedzmy, no, odpowiednią wiedzę, tak? Masz możliwość rozwoju dalszego, masz możliwość stania się mistrzem czy, czy, czy artystą w swojej dziedzinie, tak? Można by w ten sposób powiedzieć. Możesz być dumny z tej wiedzy, którą już posiadasz na ten moment, a jeszcze tutaj jest gotowość i możliwość dalszego rozwoju. Jest również pokazane, karty pokazują, mówią o tym, że masz jakieś takie poczucie zagrożenia gdzieś tam, powiedzmy, wokół, więc możliwe, że to zagrożenie w pewien sposób cię ogranicza, może, może trochę ci podcina skrzydła, może się obawiasz tego, że ktoś cię tutaj zaatakuje, że jeżeli ty na przykład chciałbyś wyjść z jakimś nowym pomysłem, nowym projektem, to że właśnie ktoś będzie próbował to sabotować, będzie ci próbował właśnie podcinać skrzydła. I no rzeczywiście to poczucie zagrożenia tu może być, natomiast myślę, że nie ma się tak bardzo czym martwić, że to jest bardziej w twojej głowie, to jest bardziej na zasadzie takich naszych lęków, obaw, to nie jest takie rzeczywiste zagrożenie. Należałoby tutaj to zrozumieć, tą różnicę, że więcej się tutaj odbywa na poziomie waszego mentalu, na poziomie waszych emocji również, bo możliwe, że właśnie to rozchwianie takie jakieś emocjonalne tutaj też będzie. Możecie mieć taką niestabilność w sensie, że nie do końca wiecie, w którą stronę powinniście iść. Tutaj jest as monet, czyli najprzypuszczalniej jest szansa na rozpoczęcie czegoś nowego, jakiegoś nowego projektu, nowego pomysłu, a wy nie do końca jakby umiecie się do końca okre- <laughs> nie do końca, do końca. Nie umiecie się do końca określić, co tak właściwie, więc to jest tak, dzisiaj bardziej patrzę w lewo, jutro bardziej patrzę w prawo, a jeszcze w kolejny dzień mogę patrzeć w, przed siebie bądź za siebie. Czyli takie kaprysy, taka, taka niestabilność emocjonalna. I myślę, że to jest powodem, że masz ten niepokój w sobie i masz ten lęk przed, znaczy czujesz takie zagrożenie, ale ono nie jest z zewnątrz to zagrożenie, bo to nie jest tak, że tutaj ktoś rzeczywiście mm, gdzieś tam kopie te dołki pod tobą. Myślę, że raczej to jest twoje mentalne właśnie wyobrażenie. I żeby wyjść z tej, z tej pułapki mentalnej, w której się tutaj znajdujesz, można byłoby, może, to znaczy pomocą tutaj, o może tak, pomocą może być po prostu rozmowa, podzielenie się tymi swoimi niepokojami z kimś bliskim. Z kimś, kto cię rozumie, z kimś, kto nadaje na podobnych falach, z kim się czujesz w jakimś stopniu związany. To może być również partner, partnerka, tak, mąż, żona i tak dalej. Może to być przyjaciel, może to być ktoś, z kim ci się dobrze współpracuje i kto rozumie tą twoją pozycję zawodową i te twoje rozterki, problemy, jakie w tej chwili masz. Więc być może właśnie ta rozmowa tutaj otworzy ci jakby yy, i pomoże ci dokonać wyboru, bo to też jest pewien sposób konieczność dokonania wyboru. Ale myślę, że tutaj to nawet nie jest wybór pomiędzy A i B, tylko to jest wybór pomiędzy tkwieniem w miejscu, a ruszeniem z działaniem, z rozwojem, z pójściem do przodu, z decyzją tak, zaczynam coś nowego, albo stoję w miejscu i czekam, bo lęki, obawy, bo to przerażenie, które gdzieś tam w środku siedzi, mnie po prostu paraliżuje i odbiera mi siłę i chęć do działania. Tymczasem anioły mówią, że jesteś gotów, raku, czyli należałoby ruszyć. I teraz popatrz, jak pięknie. Mamy asa monet, czyli to jest ten nowy początek.
I mamy słoneczko. Czyli to zdecydowanie jest taka naprawdę bardzo pozytywna wróżba, bo już sam As Monet to jest takie pozytywne przesłanie, które mówi o dobrych sytuacjach, o dobrych widokach na przyszłość, o dobrych rozwiązaniach i mówi o poprawie, jeżeli na przykład w sprawach zawodowych, to właśnie czy to sytuacji materialnej, czy o jakimś wsparciu. No a plus jeszcze słoneczko, które generalnie jest kartem, kartą sukcesu, spełnienia i takiej dobrej prosperity, tak? No więc no właściwie czego się tu obawiać, tak? Tak jak powiedziałam, te lęki to jest bardziej twoja głowa. To nie jest tak, że ktoś tu czyha na ciebie, żeby, żeby ci zaszkodzić, żeby ci podciąć skrzydła. To są twoje lęki, obawy, więc przepracowanie tych lęków, obaw myślę, że cię uwolni i zaczniesz normalnie myśleć, normalnie działać. I to jest miesiąc, żeby to zrobić. Najpóźniej do połowy miesiąca powinieneś tutaj wystartować, Raku, z tym nowym pomysłem, z tym nowym projektem. I mam nadzieję, że to ci się po prostu uda, że to zrobisz i pójdziesz w stronę słońca. Możesz też zrozumieć coś dzięki tej rozmowie. Być może ta rozmowa tutaj ci coś wyjaśni, zrozumiesz. Spojrzysz troszeczkę inaczej na pewne sprawy. Warto zawsze właśnie, no oczywiście to nie są rozmowy, które się odbywa z przypadkowymi ludźmi, ale człowiek ma zawsze takiego kogoś od serca, tak? No jeżeli to są sprawy bardziej prywatne albo kogoś właśnie na przykład, kto w sprawach zawodowych się też orientuje doskonale, tak jak i ty powiedzmy, na podobnym tobie poziomie, a może wyżej i jest ci w stanie coś doradzić, a ma tą taką pozytywną energię w stosunku do ciebie i chce ci pomóc, bo tutaj na pewno tak jest ta osoba, która chce ci pomóc. Dobrze, kochani, idziemy do miłości. No więc tak, jeżeli chodzi o singli, no ja bym powiedziała, że single, no czas ruszyć do przodu i tak jak tutaj było mówione, no jesteś gotów, czyli jesteś gotów, drogi singlu, na to, żeby zmienić swój stan singlowski, żeby rozpocząć jakiś nowy związek, żeby otworzyć się na nowe uczucie, wejść w nową relację. Tyle tylko, że póki co to ty tak troszkę sam siebie blokujesz, tak? Czyli to są te właśnie lęki, to są te obawy, to jest to takie negatywne myślenie, że na pewno ktoś mnie oszuka, na pewno ktoś mnie skrzywdzi, zrani, będę leżeć, będę płakać, będę nie spać po nocach, wpadnę w depresję. I te wszystkie lęki, obawy i takie mantrowanie tych, tych negatywów powoduje, że stoisz w miejscu i boisz się, nie pozwalasz sobie. Więc na podobnej zasadzie może rozmowa z kimś, jeżeli nie z przyjacielem, z przyjaciółką, to może z terapeutą, może z psychologiem. Rozmowa z kimś powinna cię tutaj od tych myśli uwolnić.
I jeżeli to zrozumiesz, jest szansa na poznanie nawet takiej, bym powiedziała, bratniej duszy, kogoś, kto naprawdę na twoich falach nadaje, z kim naprawdę można stworzyć fajny związek. No to słońce też obiecuje naprawdę bardzo dobry czas i bardzo dobre mm, rozwiązanie, bo to jest spełnienie, spełnienie, radość. To jest, słońce to jest jedna z najbardziej szczę- szczęśliwych kart w całym tarocie, więc dla Was to jest naprawdę bardzo dobra prognoza, tylko trzeba się na to odważyć, trzeba zrobić ten krok, trzeba wyjść z tej pułapki, w której tu tkwicie, a pułapka jest stworzona przez Wasze myślenie, przez Waszą głowę. Ale anioły mówią, że jesteś gotów, czyli to już yy, minął pewnie jakiś czas od, powiedzmy, chociażby rozstania, czy od jakichś takich złych doświadczeń, które powodują, że, że ty jeszcze ciągle o tym myślisz, że możesz zostać właśnie zraniony, oszukany czy skrzywdzony w jakikolwiek inny sposób. Więc najwyższa pora, aby to myślenie zmienić. I teraz, kochani, związki, partnerstwa, małżeństwa, et cetera. Myślę, że tak, tutaj pewnie też się coś musiało zadziać między wami, co spowodowało um, i jakąś zazdrość, bo tutaj zazdrość jest pokazana. Zazdrość no, w takim negatywie, czyli, czyli musi być ostro, czyli to, to jest tak, że nie tylko ta zazdrość jest jako jest, ale ona też powoduje kłótnie, powoduje jakieś takie zagrożenie, tak? I w pewien sposób was to blokuje, być może z dwóch stron. Wasza taka zmienność, może jakieś wybuchy, może jakaś emocjonalna zmienność też, tak? Może jakiś taki nerwowy czas, kiedy właśnie wpadacie z euforii w rozpacz i z powrotem. Więc bardzo możliwe, że takie tutaj niestety stany macie. W waszej głowie się odbywa jakaś walka, toczycie jakąś walkę. Bardzo możliwe, że trzeba byłoby z kimś porozmawiać. I znowu, no, albo z przyjacielem, albo może z partnerem, partnerką. Może tutaj trzeba po prostu szczerze usiąść, ale wtedy pamiętajcie przede wszystkim, żeby, żeby ta rozmowa była spokojna, tak? Żeby nie mm, pozwolić właśnie, żeby z tego negatywnego kielicha się wylewały emocje, bo jeżeli zaczynamy się mm, kłócić, em, <laughs> zaczynamy w taki jakiś nadgorliwy sposób przedstawiać swój punkt widzenia, no to niestety obydwie strony gdzieś tam te emocje powoli puszczają, no i robi się afera, robi się awantura, tak? I zamiast jakiegoś zrozumienia robi się kolejny problem nowy. Więc moi drodzy, spokojna rozmowa, wytłumaczenie, ewentualnie rozmowa z kimś, może terapia par, jeżeli, jeżeli faktycznie czujecie, że, że przeciągnęliście już jakąś Tą tak zwaną czerwoną linię i już sami nie potraficie wrócić na właściwe tory. Jest możliwy nowy początek, kochani, jest możliwość wyjścia z tej matni, nazwijmy ją. Mało tego, anioły mówią, że jesteś gotów na tą właśnie zmianę, na to odnowienie. Mam nadzieję, że poradzisz sobie tu i z uczuciem zazdrości, i z tymi emocjami, z tą chwiejnością, z tym wpadaniem właśnie ze skrajności w skrajność, z, z tą złością, która też pewnie tutaj przy tym wszystkim się pojawia, i postawisz na miłość. Postawisz na miłość, wybierzesz po prostu miłość i jest szansa, tak jak powiedziałam, na to, że nastąpi nowy początek, zaczniecie nad związkiem pracować, zaczniecie tak jak gdyby się jeszcze raz, no nie, nie, może to złe jest, powie, nie tyle poznawać od nowa, bo to nie chodzi o poznawanie, ale skoncentrujecie się na tym, żeby dać tej swojej drugiej stronie coś pięknego, ale nie słówka, tylko czyny. Czyny, czyli konkretne działanie, które pokazuje tej drugiej stronie, że ty masz prawdziwe uczucia i że ty z tymi prawdziwymi uczuciami wychodzisz na dłoni. Ale trójka monet też mówi o takiej nieustannej pracy nad sobą, o tym, że wytrwale coś budujemy, rozwijamy się, wzrastamy, nie odpuszczamy, jesteśmy cały czas w takiej fazie właśnie rozwoju. I to, to jest karta takiego trwałego związku, który ma solidne fundamenty. Tyle tylko, że wiecie, to jak roślinka, ją trzeba pielęgnować, ją trzeba podlewać, ją trzeba nawozić i to właśnie te czyny, te, te konkrety, ta wytrwałość też w dbaniu i w, i w staraniu się o siebie, to jest właśnie ten nawóz dla, dla tej roślinki miłości. No więc mam nadzieję, że no w ten sposób podejdziecie do tego i tak zaczniecie działać i zamiast jakichś ewentualnie pięknych słówek, konkretne działania, które pokażą, udowodnią tak jak gdyby tej drugiej stronie, że faktycznie tobie zależy. Oczywiście w dwie strony to działa, tak, bo to nie, nikt sam nie uciągnie tego wózka zwanego związkiem, więc zawsze to muszą być dwie osoby, inaczej się nie da. Ale do tego może właśnie posłużyć najpierw ta rozmowa, to wytłumaczenie, wyjaśnienie, może terapia, tak jak powiedziałam, jeżeli już nie widzicie innej możliwości, to niech będzie terapia. Byleby jakby zostało tak przedpole oczyszczone i żeby można było gdzieś iść na nowy teren razem i, i właśnie w takie miejsce, gdzie nie ma skażenia tym, co było złego, tą zazdrość tu odpuśćcie, te emocje chore jakieś odpuśćcie, no i spróbujcie jeszcze raz. No i tak jak powiedziałam, karty obiecują, że będzie pięknie, słoneczko to jest, to jest zapowiedź pięknego zakończenia tego miesiąca. I tego Wam, drogie raki, życzę. Do usłyszenia.